Że w niedzielę Chrobry zagra derbowy pojedynek z Zagłębiem. Już pełne skupienie, czy jeszcze ciężka praca?
Nie, oczywiście pełne skupienie to już od poniedziałku zaczęło się, jak zaczęliśmy przygotowywać się do tego meczu i teraz tylko i wyłącznie wszystko pod ten mecz z Lubinem przygotujemy. Obrona, atak, gra w osłabieniu, gra w przewadze, także...
Co Chrobry wie o swoim przeciwniku, o Zagłębiu, bo to zespół, w którym zaszło sporo zmian.
No, nie można powiedzieć, że aż tak sporo tych zmian było, może tam jedna, dwie zmiany, ale mamy dużo tego materiału, mamy wideo, oglądamy wszystko, także wiemy, że to jest młody zespół, który bardzo dobrze biega do kontry walecznej, tym bardziej grają u siebie, ale my musimy po prostu skupić się na swojej pracy, na swojej grze w obronie, w ataku i jeżeli chłopacy to będą wykonywać i zrobią to, co potrafią zrobić, to jestem spokojny o wynik.
Czym Chrobry, zespół bardzo doświadczony, zaskoczy właśnie, jak trener mówi, młody zespół Zagłębia?
No to można powiedzieć tak, że każdy zespół już zna przeciwnika bardzo dobrze i czymś zaskoczyć aż takim to ciężko. Tym bardziej, że teraz to jest dużo materiału, wideo, to oni tak samo przygotują się przeciwko nam, my przeciwko nim i czymś tam zaskoczyć, nie? Musimy po prostu robić swoje, pracować, bardzo twardo grać w obronie, skutecznie w ataku i wtedy wszystko będzie dobrze.
Będzie miał trener do dyspozycji wszystkich zawodników?
Tak, już cieszę się, że Tomek Klinger też wrócił, już trenuje z nami na pełnych obrotach, także wszyscy jest zdrowi, to jest najważniejsze, że wszyscy już przygotujemy się do tego meczu.